No zostawmy na razie jak jest.
Zostaw na razie jak jest, no to co zrobisz? Przecież oni też sobie zdają sprawę, że teraz jest tak, kurwa, że nie da się wyrzucić, kurwa, bo jest tak jak jest, kurwa.
Dobra, jest. Nie ma co dramatyzować.
No, tylko muszę go wziąć. A już mi zabrali. Dobra.
Już nie mam helki.
Ja pierdolę, czy ja sobie w końcu zmienię te rakiety w tym śmigłowcu, czy sobie nie zmienię, czy będę latał z jakąś frajerską kurwa dzidą, co chuj wie na co to jest w ogóle ta rakieta, którą ja mam teraz.
Dziabar, gdzie ty lecisz? Na który ci zaznaczył?
Dobra, Dziabar, jak wyskoczysz, to od razu się na to, nie?
Nie wiem gdzie lecę, śmigłowiec chcę przeorać, ale co ty, nawet nie mam nic na niego. Pierdolę to, czołgu szukam jakiegoś.
Dobra, to ja lecę na E, na echo.
Widzę jeden, nie, to nie jest czołg. Gdzie są czołgi? Szukajcie mi czołgów.
Ja na echo, kurwa, zaznaczyłem.
Jest, widzę jeden. Zaznaczyłem dwa.
Helka wylatuje od nich z respa, Dziabar.
Leci za tobą odrzutowiec.
No właśnie mi zajebał, mam zabity w akcji, nie?
Ale poleciał daleko, kurwa.
Chyba się we mnie wpierdolił.
Helka, kurwa, gnębi nas tu na echo.
Chciałem też to zmienić, bo pojazdy,
Na pewno wyskoczył na dach z Helki.
śmigłowce to są naprowadzane termicznie, kurwa.
Czołg jest na echo. Dwa są.
Widzę, już po niego idę.
Jest, jest. Nawet dwa.
O kurwa, to drugi, ja pierdolę.
Czekaj, ja się schowam, bo ja też mam, kurwa, te 4. On mnie chyba jeszcze nie widzi. Ale ja mam tylko 14 punktów życia, kurwa.
Helka jeszcze. Dobra, ja biorę pojazd i stąd spierdalam.
Czołg mój? Bum, nie ma frajera.
Jeden poszedł. Rozjebałeś go?
<clears throat> Ta.
No toś mu, kurwa, dobrze zrobił. Deltę mamy, kurwa.
Idą z Alfy na 100% będą szli. No już Charlie spada, ty.
Lecę na Charlie.
Ja też lecę, wracam się.
Czołg mamy, czołg tu wyjeżdża z respa. A widział mnie chyba. Stoi, kurwa, i czai się jak Czajkowski na fortepian, kurwa.
Dawaj, zanim to zniknie, kurwa, ścierwo palące się.
Czekaj, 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 bo on, kurwa, patrzy, żeby wyszedł na ciężarówkę.
Ale mi zajebał na Charlie.
Aj, kurwa.
Kombinuję.
Ej, jej, jej.
Czekaj, aż wyjdę.
A dziękuję.
Jedno tylko mam, jedno C4 mam tylko. Do tego go naruszyłem.
Alem wyjebał frajera C4, kurwa, przy tym czołgu.
Pojazd za nami.
Podłożyłeś mu C4, dziadek?
No rzuciłem mu te 4 pod nogi, jak wyskoczył.
Aha, ja mu jedną do czołgu, kurwa.
Tyś mu czołg wyjebał, a ja jego wyjebałem. Ale my go wyciekali.
Dobra, akcja.
Dobry, bo on akurat wyskoczył, a ja i prosto na moje C4, kurwa.
Uważaj, coś jedzie.
O kurwa.
Gdzie on wyskoczył, kurwa?
Wyskoczył, o, za mną, plecy mi zrobił.
Piechota!
Już nie ma pleców.
No.
Aj, aj, aj.
Czekaj, wezmę kurwa technika, to mam stręcz. O kurwa, czołg był, kurwa, nie wziąłem czołgu, D. Dobra, mam technika i Strangera, kurwa, pokażcie mi tu coś, kurwa. Znowu mi jakiś chuj napisze, że jestem fuck, kurwa.
On ci nie napisał, że jesteś fuck. On ci napisał, że jesteś faggot. Faggot. Że jesteś kutasem, kurwa, stingerowym. Stinger faggot. Tak ci napisał wczoraj, skór.
A chuj taki dobry był, kurwa, że ja waliłem w niego 4 Strangery, a on lata i lata i lata.
Ej, panowie, bo nas szturmują z Alfy. Ostrzeliwują nas z dachu.
Czekaj, bo ja Helkę, kurwa, próbuję, kurwa.
Kurwa, ja zanim tam dobiegnę, to kurwa zero wozów, kurwa, na respie nic, kurwa.
Snajperek pierdolony. No, zabił mnie Damiano.
Zaraz Helkę będę miał.
Z ciężkiego bicia. Jeszcze nikogo nie zabiłem, jestem zajebisty.
Trzeba uważać, po prawej będą lecieć. Na wprost.
Z przodu, z przodu.
Jest dwóch.
Kurwa mać, a ja nie mam kapiszonów, ty.
Kurwa mać.
Dawaj do środka.
Do góry wybiegł jeden.
Zdjęty, kurwa. Jeden zdjęty. Ten na dole.
Drugi też.
Dobra, panowie, kurwa, to nie będę przejmował.
Ale flaga nie spada, czyli coś się tu dzieje.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Jestem.
Na Alfie.
Kurwa, nie, to bo ja tu walę Strangerem, kurwa, co wylatuje z respa, próbuję to zwalić.
Jest, biegnie plecy. Dwóch, jeden dostał.
Dobra, lecę na tą alfę.
Drugi kurwa też jest.
Mam drugiego. Mam drugiego.
Dobra, lecę na alfę.
Super. Nam zrobili zajebiście. Leci czołg. Na alfę.
No ja nie mam tych, ja teraz mam technikę, to mogę.
Widzę. Ja mam dla niego coś, tylko nie wiem, czy się da złapać. Zobaczymy.
Ja oni tu mają respa w tym budynku, kurwa.
Polska flaga, aż mi przykro, że cię muszę zdetonować, kolego.
Charlie
Nie ma.
Wysiadł, wysiadł.
Czołg nieaktualny na Alfie.
mamy przejęte. Charlie przejmujcie, panowie.
<laughs> A chciałeś, wujku, widzę. Chciałeś.
Biegną z Charlie. Jedną widzę osobę, ale tam już chyba
Czyja to artyleria wali?
niebiescy się nim zajmują coś.
Alfa spada.
Dobra, na razie ja biegnę, jestem przy Charlie na razie.
No dobra, ale ja tu jestem, kurwa, gdzie on jest?
Ej, Alfa to jest nic, Charlie biegnie trzech już na Alfę. Aha, dobrze, Alfa jest w tamtą stronę. No, to będziecie zaraz ich tam mieli jeszcze, dodatkowych dwóch.
Dobra, ja wchodzę na Charlie. Ja na Charlie jestem sam.
Ja jestem sam i mam tu, kurwa...
Dwóch.
Nie, Razi jestem, kurwa.
Dwóch typów, bo ja jestem z tobą, to jest dwóch, bo stoi.
Co to Razi nas tak ora?
Kurwa.
Zaleczyłem chuja, ale dobiłeś go? Nie.
Nie.
Położył się koło flagi i leży. Jak ten chuj na weselu.
I kurwa, gdzie oni są?
Nie wiem, ale chyba zdupcyli, bo jest, przejmujemy flagę, jest dźwięk flagi, ale czołg mamy. Uważaj, po twojej prawej.
Gdzie? Gdzie masz czołg? Dziabar, gdzie macie czołg?
No, zaznaczony jest. O ja, jest gościu, po drugiej stronie, czacha!
Dobra, ale ja wyjeżdżam z respa.
Tam, gdzie ja zginąłem w tym budynku, to po drugiej stronie w budynku na dachu. Właśnie zeskoczył z dachu? Nie, jest dalej na dachu. Wsparcie.
Ja wyjeżdżam z respa czołgiem.
Z Airbusta mi zajebał. Po drugiej stronie, na dachu. Po drugiej stronie w budynku, tam po lewej stronie. Oj, chyba... O, jest tu na dole, dobra. Jest mój, zabiłem go.
Prawie dostał.
Dwóch, dwóch.
Drugiego też.
Dobra.
Fajnie.
Ma ktoś ammo, kurwa, żebym sobie C4 przypierdolił, bo...
Ja mam, ale ja jestem w
Dziadek.
Amunicji.
czołgu.
Śmigłowiec leci, ale gdzieś tam poleciał.
Wiem, kurwa. Gdzie wy jesteście?
Na Charlie biegniemy.
Dobra, ale jadę do was.
Leci z lewej.
Lewej, no. Dziadek, masz go tam?
Nie, jestem czołgiem tu.
No wiem, no ale kurwa, koło ciebie chłop przed chwilą przyleciał.
A to niebieski był przecież.
Jak niebieskiego zdjął.
No ja też to właśnie widziałem.
No to go nie zauważyłem nawet, nie widziałem go. Albo daltonista jest.
No i on teraz tu jest i wali, wali, wali.
Jest, jest, tu biały po lewej, po lewej. Oznaczam.
Mam go.
Zdjęty. Ale ładnie.
Siedział mi za tym masztem i nie mogłem nic zrobić.
Ale ja tu mam jednego też, ja myślałem, że o nim mówisz. Prawie mnie zabił, 37 mi zostało energii.
Dobiłem go. Plecy mam. Kurwa, gdzie on jest? Jest, biegnie.
Widzę go.
Leżak. Jeszcze jednego mam, Dziabar, Dziabar z prawej, z prawej.
Widzę go.
Tam gdzie Helka. Z prawej. O właśnie tu.
Zabity.
Kurwa, uciekła mi spod lufy, suka.
A Helka z dupca.
Dawaj, cofaj.
Ale już u nas jet goni tam widzę. Ej, piechotę mamy na Charlie. Dobra, zabita,
No i gra.
Widzę, widzę, została.
nieaktualna. Jest jeszcze jeden, zabił mnie.
Jeszcze jeden, zaznaczam.
Jeszcze jeden, Mateusz.
W środku jest. W gruzach.
Tak.
O, Mateusz zdjęty widzę.
Aj, kurwa. Czemu ja nie sprawdziłem magazynku najpierw?
Brawo spada.
Aj, ja.
Odradzam się tutaj.
Wstawaj, wstawaj.
Brawo.
Dzięki, kurwa, ty normalnie miałem 3 kapiszony w lufie, kurwa.
Dobra. Beta nam spada, panowie, dobra.
No i ja jestem tu, ale jest więcej niż jedna osoba, bo ja jestem tutaj i spada dalej.
Dobra, jadę na betę, dziada.
Dawaj do Dziabara.
Mam jednego.
Kurwa, zablokowałem.
I to chyba był tylko ten jeden, który tu był. Ale on się zaraz tu odrodzi.
Jeszcze jeden jest.
Alfa nam spada.
Mam go. Mateusz.
Jak? Bronią, kurwa.
Pizdoletem cię zabił, kurwa.
Aha, są tu, widzę. Dobra, ale już ich tam przeorali. No i co? No i alfa, czołg na alfie, panowie. Ale dziadek tam jest chyba czołgiem też, nie?
Jestem, ale kurwa... Wysiadł, chuj mnie kaleczy.
Piechota wysiadła.
Ale wyjebał mnie, kurwa. Czołg z tyłu mi wie. Czołg z tyłu za mną wyjeżdża.
Ale tu jest piechota? Nie, nie ma. Nie, jest.
Piechota z lewej i z prawej. O kurwa.
Tu jest piechota u góry, ty, typ.
Plecy, z bety frajer zapierdala.
Dobra, jeden tu...
Z bety wchodzi na alfę. O, elegancko.
Kurwa, chuligan stoi za kontenerem.
Mam cię.
Dobra, zabił go już. Nie. Zabili, dobra, zabili.
Gdzie ten czołg, kurwa? Zrobię akcję Dziabara, kurwa. O jest, mam go, no.
Stoi, kurwa, nad kościami.
O ja pierdolę, ale ktoś tu wyjebał. Na dachu jest dwóch, panowie. Po drugiej stronie na Alfie. Na dachu i trzech chyba jest w budynku pod nim zaraz. Wali za airbusta.
Zajebusa wali?
No.
Kurwa, jeszcze.
O kurwa, co to nas przeorało?
Felka.
O kurwa, chuj leży tutaj, kurwa, ten. O.
Drugi.
Dzięki, podniósł mnie ktoś?
No.
Kurwa, bawię się z nim, kurwa.
Trzeba gadać wcześniej takie rzeczy.
Trzeci.
Brawo znowu spada.
Leży. O kurwa, na schodach stoi, na schodach stoi, o kurwa. Ola Boga. Ola Boga. Dobrześ mu zrobił, dobrze mu zrobili, kurwa.
Czołg wjeżdża na brawo.
Dobra, biorę czołg, zapierdalam na brawo.
Kto tam zginął, ty?
Mhm. Coś tu jest.
A jak myślisz?
Jest tutaj.
To mi nic nie mówi, kurwa, jest tutaj, człowieku. To za chuja mi nic nie mówi.
A już go nie ma, już go nie ma, kurwa, już lecę.
Biegnę, to ja muszę wiedzieć dokładnie, gdzie on jest.
Bo takiego laga dostałem, że chuj. O, to później.
No już jest...
Wjeżdżam na Brawo wjeżdżam. Czy na Charlie jechać?
Kurwa, jeszcze jednego tu mam, ja pierdolę. Wbijają na alfę.
Nie, no to jest jakaś bzdura. Co to w ogóle było?
Odradzajcie się na mnie.
Jeszcze odradzam, kurwa, zjedradzajki, kurwa, drzewo.
Ja się, dziadek, na jednym już raz odrodziłem, kurwa, to wiesz, że do dzisiaj go nie znaleźli.
Patrz, mam czołg, ale kurwa dziaba, zrobię kurwa twoją popisową akcję chyba.
Chyba? Czy na pewno?
Chyba, kurwa, zjebałem.
Nie zrobiłeś, daleko jesteś.
A już tu dwóch.
Kto tam zginął znowu? Mam cię. Clown Baby.
Masz go?
Nie, nie, tutaj na tym, na Brawo, wiesz? Był gościu.
Wiem, no ale tam dobiegałem, ale widzę, że go masz, ja też mam czołg, kurwa.
Tak, tak, tak.
Kurwa, Helka mnie wyjebała.
Jeden to.
Idę po ten czołg. Ach, czołg nieaktualny widzę.
MCR, kurwa, ty masz przesrane już, kurwa.
Ale wyskoczył z wozu.
Masz szczęście, bo w czołgu nie było widać, że mam beretkę, kurwa.
No, już są tu skurczybyki. Plecy, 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 plecy! Czacha!
Kurwa, no.
Kurwa, ja już miałem ten, za mało energii, bo mnie kurwa pocisnął ten jeszcze czołg zdążył, kurwa.
Ale mnie przeorał jeszcze inny.
Ale jest w środku, jest w środku.
Dwóch! Dwóch w ruinach. Zaraz na tym alfa to zostały same ruiny po tych budynkach.
No. Lecę na alfę. Uważaj, uważaj, bo Helka, kurwa, MCR nas, kurwa, gnębi. Kurwa, ja mu zaraz, kurwa, dam. Chyba wyskoczył, dobić tu.
O, ten kurwa hera jebany.
Dobić go, dobić go.
W budynku jest dwóch. Jedyny cały budynek, kurwa.
Jeden dostał.
Masz go?
Tak. I jeszcze jest jeden.
Gdzie?
Wszedł na pierwsze piętro. Na pierwszym piętrze. Teraz na dach wchodzi. Na dachu jest. I zeskoczył z dachu.
No.
No dobra. Na Charlie też jest frajer, kurwa. A, trzech tłumienia.
Od tylca mnie zaszedł.
Kurwa, alfy nie przyjmiemy, ktoś tu jest.
Kurwa.
Co nie przejmiemy, kurwa?
O kurwa. Dwóch siedzi w budynku, kurwa, koło alfy.
Ja ci pokażę gdzie.
Mhm. Chciałem mu kosę wjebać, to żebym został z kulką w wełbie.
Ale nie no, nie jest bardzo rozumiem.
Tej Agnieszki gdzie mamy
Kurwa, panowie, sprężmy się, bo nas ładnie pocisnęli teraz. No ja jadę na alfę.
Co robić? Mówiłam, nie rób mi żadnych zdjęć.
Zaczyna mnie to irytować, to alfa i ta brawo.
Oglądaj zdjęcia. Ty.
Żeśmy się rozproszyli jak mrówki, niepotrzebnie.
No jakiś był kurwa drętwy.
Ajajaj. To było dobre. W końcu.
Kurwa, no patrz, jak mi się tu wpierdolił. Masz szczęście kurwa, bo miałem kurwa ten 20 życia.
Mamy piechotę, panowie. Trzech. Tam, gdzie ja zginąłem, po drugiej stronie za kamieniem.
O, beka.
Po drugiej stronie jakby ulicy tej bitej. Za kamieniem, za skałą. Aha, widzę, że mnie ktoś podniósł. No, zabiłem go, a on nie.
No, jeszcze jeden został.
Dobra, dostał.
Leży przy skale.
Kurwa, nie wysiadajcie mi panowie, kurwa, myślę, że coś...
Przy skale leży gościu cały czas. Tam, gdzie zginąłem.
No to rozbiłem go przecież.
Nie, bo leży ten, co mnie zabił. Przy skale cały czas.
No kurwa, co leży?
Dostał ten jeden.
Leży i kurwa, czołg do mnie strzela.
No, leży dalej. Zabił mnie drugi raz, kurwa. Panowie, wy nie słyszycie, co ja mówię, nie? No, w końcu go zajebał Franek.
No o tą skałę pewnie chodziło. Bo ja wjechałem za skałę i dwóch wyjebałem.
Co za leżak. Biegną następni, zaznaczyłem ich. I plecy, i przód mamy. I już jest dwóch. To jest jakaś, kurwa, wariacja na tym alfie, na tej alfie. Jeszcze czołg wrogi.
Dobra, ja jadę, kurwa, zaznaczcie mi ten czołg.
Dwa czołgi.
A widzę go, a to kurwa chuj lata ja pierdolę.
Kurwa, tam na skałach są.
Bum, bum, motherfucker. Gdzie on jest?
Kurwa, Helka mnie gnębi.
A, zabił mnie.
Kurwa.
Ale czołgu jednego już nie ma.
No kolegę ci zdjąłem sprzed kurwa drzwiczek.
Jest ten drugi czołg, widzicie ten drugi czołg?
Po twojej prawej był na polanie, na trawniku. Jest za tobą teraz. Wjeżdża na alfę.
Helka mnie przeorała.
Ale nie wiem, czy zdążysz go zabić, czy ci pozwolę na to. Czy nie będę pierwszy.
Helka mnie przeorała, kurwa.
Kurwa, tu jest.
Helka mnie ora, kurwa. Od nas nikt nie lata, to nie?
Nie. Gdzie on pojechał tym czołgiem?
To oni se latają bezkarnie, kurwa.
Ale mi wyjebał. Na brawo jest czołg. Widzę, że z moim znacznikiem sobie już poradzili.
Kurwa.
Lecę wam pomóc na brawo. Ale kurwa, jak nie Helka znowu się... O, z Razim mam nata, kurwa.
Tu jest na budynku.
Kurwa! Zróbcie coś z tymi Helkami, kurwa, i z tym wszystkim, kurwa. Przecież to się nie da w ogóle jeździć.
Dawaj go razie.
Już nie ma w czołgu nikogo tam. Wybiegli i są na fladze.
Kurwa, schował mi się chuj za tym, widziałem go, kurwa, i chuj.
Z Alfy zapierdalają.